Za górami, za lasami mieszka GPlay. Pewnego dnia razem z Gplayką postanowiłem otworzyć gabinet dentystyczny. Odkrywają tajemniczą miksturę powiększającą. Postanawiają powiększyć jednego z pacjentów, aby sprawdzić, co kryje się w jego zębach. Zobacz ich przygodę i nie zapomnij zostawić kciuka w górę, a challenge na dziś to czternaście tysięcy kciuków. Mam nadzieję, że dacie radę i zapraszam do oglądania. Jeśli podobają Ci się moje filmy, nie zapomnij kliknąć subika z dzwoneczkiem. Dziękuję. Yo, siemano, z tej strony GPlay i pewnie zastanawiacie się, czemu jestem w ten sposób ubrany i co trzymam w ręku za świstek. Otóż słuchajcie, razem z Gplayką zrobiłem kursy, dzięki którym możemy zostać dentystami. Dokładnie tak, będziemy leczyć ludzkie zęby, a to jest certyfikat oczywiście, który uprawnia mnie do leczenia ludzkich zębów. Będziemy naprawdę, myślę, że prężnie działać. Szukamy aktualnie właśnie jakiegoś miejsca na klinikę dentystyczną. Ogólnie jeśli jeszcze tego nie robicie i wasz guzik subskrypcji jest czerwony, koniecznie już teraz zamieńcie go na szary z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z wszystkimi filmami. Wpadajcie do sklepu e g play kropka p l po super ciuchy i gadżety i zostawcie kciuka w górę. A my szukamy Gplayki i już chyba ją tam widzę. Patrzcie, biegnie normalnie moja żonka, pięknie. Ja już w sumie jestem ubrany, słuchajcie, jak profesjonalny dentysta.
GPlay, patrz, patrz jaki mam strój.
Gplayka, jak tam udało się znaleźć jakieś miejsce? Co?
Tak, tak, i y, patrz, y, patrz jaki normalnie strój, czekaj, ubiorę się, gotowy?
No, dawaj.
Mój kitek, trzy, dwa i jeden. I co?
Ty, Gplayka, wyglądasz normalnie tutaj jak normalnie zawodowa dentystka.
No.
Będziemy, słuchaj, mogli otworzyć naszą superancką klinikę.
No. Patrz.
Co, już ma, masz wypatrzone jakieś miejsce?
Tak.
Znalazłaś coś?
Wiesz co, nawet mam lepiej, bo ja już kupiłam to miejsce. Kupiłam normalnie, uuu, lecimy tutaj, chodź, patrz, a to to jest nasza klinika dentystyczna, zobacz.
Co?
Czy fajnie wygląda?
To ja nie mogę.
No.
Przecież to kupę kasy kosztowało Gplayka.
Tak.
Ja nie mogę, skąd ty tyle kasiory wzięłaś? Jestem pod wrażeniem. Słuchaj, nasze marzenie się spełni.
No.
Zostaniemy najlepszymi dentystami w mieście. A jest ogólnie problem. Jest plaga dziurawych zębów w naszym mieście.
Dokładnie.
Ludzie jedzą dużo słodyczy i w ogóle. Słuchaj, a co my tutaj mamy? To wszystko w ogóle jest, ten sprzęt jest też nasz, Gplayka?
No. Tak, tak, cały sprzęt, rozumiesz, jesteśmy normalnie, no dużo tutaj za to za, zapłaciłam.
Ty... Jak to nazwiemy, słuchaj, bo ja tutaj mam tabliczkę i w tym momencie ją tutaj przybijam.
E,
I jak to...
klinika e, może G-Playowa albo G-Playów, o.
Klinika Gplaya i Gplayki, Gplayki.
Tak.
Okej. Klinika Gplaya i Gplayki, możemy to tak oficjalnie nazwać Gplayka, świetnie.
O, super, super, super.
Tutaj mamy w ogóle sprzęt, trzeba będzie się y, tutaj rozgościć, słuchaj. Mam też swój certyfikat, jak oczywiście jakiś klient będzie chciał, Zanim po prostu zacznę mu operować zęby, no to oczywiście poświadczę.
Oj. Patrz.
Dobra, to tutaj go odłożę. Ty, tutaj są nawet narzędzia, są pasty do zębów, szczoteczki.
Wow.
Będą mogli po prostu nasi klienci sobie umyć zęby przed leczeniem i tak dalej.
Ale to, to, no, to trzeba usunąć, patrz, bo tutaj są, cu- no.
Tylko nie mamy klientów. GPlayka, o, to są słodycze rzeczywiście i tutaj jakieś słodkie napoje, to też psuje zęby na razie.
O, to też trzeba usunąć, no.
Na razie musimy tego się pozbyć, także zabierz to GPlayka i może byś poszła tutaj, nie wiem, poszukać jakichś klientów, porozdawać ulotki, porozgłaszać, nie wiem, pójść do radia, zrób tam jakąś reklamę w telewizji, żeby o nas powiedzieli, zagadaj coś, ok?
Tak. No. Okej. Super. Dobra, jasne.
A ja tutaj będę już się szykował na pierwszych klientów. Zobaczcie w ogóle ma, jaki mamy sprzęt. Tutaj normalnie super fotel, dzięki któremu będziemy mogli właśnie leczyć ludzkie zęby, fotel dentystyczny, ale zobaczmy w ogóle narzędzia. Patrzcie, jest taka wiertarka, są obcęgi, piła e, i w sumie tutaj, czekajcie, ty, fajnie, fajnie wierci w ogóle. Będziemy mogli tutaj poprosić kogoś, żeby sobie usiadł. Zobaczcie, ja mam akurat śnieżno właśnie biały tutaj uśmiech, bo myję trzy razy dziennie zęby po każdym posiłku, a ogólnie jak ktoś tutaj przyjdzie, to będę mógł właśnie się spy... Ojejku, a ten pan jakie ma straszne zęby.
Halo? Dzień dobry.
Dzień dobry, czy pan jest naszym pierwszym klientem?
Tak, tak, dokładnie tak.
No, no to ma pan, y, mam świetną wiadomość, bo ma pan rabat pięćdziesiąt procent, to jest specjalnie dla pierwszego klienta.
Jej!
Y, co mnie do pana sprowadza? Widzę, że zęby są w nie najlepszej kondycji. Jak pan często myje ząbki, co?
No. No właśnie teraz e, rzadko myłem, ale po prostu zaczęło mi wypadać, bo jadłem same cukierki, takie e, też e, z tofi w ogóle. I proszę pana, mam bardzo nieświeży oddech, może chuchnę.
<clears throat> O nie, o nie, o nie, proszę, proszę mi tutaj nie chuchać.
Coś trzeba z tym zrobić.
Wie pan co, zapraszam pana tutaj. Ja tutaj od firmy dam panu szczoteczkę i pastę do zębów.
O!
Okej, bo tutaj oczywiście może pan sobie tutaj umyć. Proszę, tutaj panu daję szczoteczkę, pastę, proszę sobie nałożyć i umyć pierwsze co ząbki, a następnie poproszę tutaj pana, mamy tutaj nawet takie, słuchajcie, super lampy, żeby wszystko było widzieć, widać i zobaczymy właśnie, zoperujemy za momencik.
Dobrze. Dobrze.
Moim zdaniem ogólnie ten yy, po prostu nieświeży oddech wynika po prostu yy, z tego, że pana zęby psują się.
Okej.
Ma pan tutaj niektóre zęby są czarne, ja widzę, i będziemy to musieli wyrwać. Jest pan na to gotowy i się godzi na to?
O nie! Ja cię, to jest straszne. No dobra, jestem gotowa, ale się boję. Okej, no jest pan, no dobra.
Dobra, chwila. Okej.
Okej.
Tutaj mus- muszę właśnie, o, okej. Bardzo dobrze idzie, bardzo dobrze idzie.
O. I.
Panie, no, tego czarnego.
No.
Teraz wezmę tutaj szczypczyki, hop, jednego, drugiego, okej. No i myślę, że za momencik tutaj jeszcze piłą wytniemy, bo o, dobra, udało się. E, właśnie już pan już nie ma tych dwóch czarnych zębów.
Okej.
Zostały panu tylko niestety dwa zęby.
Dobra.
Będziemy mogli panu wstawić, nie wiem, nowe, na przykład jakieś złote nawet, jeśli pan będzie chciał.
Oj. O!
Także yy, myślę, że to by było na tyle.
Złote?
Myślę, że nic nie bolało, że wszystko poszło zgodnie z planem.
Dobra. No trochę bolało, ale ja jestem silny i po prostu y, nic y, nie dałem znać.
Jakiś... Dobra, no to płaci pan pięć sztabek złota, normalnie to by było dziesięć, a tutaj za wyrwanie dwóch czarnych, popsutych zębów to po prostu będzie pięć sztabek.
Dobra.
Myślę, że będzie pan zadowolony i proszę polecać naszą klinikę tutaj w okolicy, sąsiadom i tak dalej.
Okej. Oczywiście.
O, ta jedna to napiwek, rozumiem, tak?
Jasne. Tak, tak, bo bardzo normalnie, bezboleśnie prawie, więc, więc super, dziękuję bardzo, do widzenia.
Świetnie. No i pięknie, słuchajcie, właśnie tego się nauczyłem, operowania ludzi. W ogóle musimy sprawdzić te sprzęty, bo patrzcie w ogóle jakie my tutaj mamy nawet U S G, okej, mamy w ogóle takie łóżko nawet, jakby ciężko było zoperować jakiegoś klienta. O, bardzo wygodne nawet, słuchajcie, bym mógł tutaj przeleżeć całą nockę. Co my tutaj jeszcze mamy e, za maszyny, coś takiego. Uuu, będziemy mogli tutaj puls mierzyć, różne takie fajne bajery. No za bardzo się na tym nie znam, ja bardziej... O, GPlayka, jak tam?
O, cześć, GPlay, no powiem ci.
Mieliśmy pierwszego klienta w ogóle, wiesz?
Tak, naprawdę?
No.
Ja cię to świetnie, ale to właśnie trochę słabo, bo jakaś, podobno jest jakaś inna klinika dentystyczna, która oferuje też usługi i normalnie, wiesz, no konkurencja, ale no musimy wymyślić jakąś akcję promocyjną, wiesz?
Słuchaj, nie wiem, wiesz co, mam w sumie taki pomysł, bo tutaj y, mamy dużo, słuchaj, past do zębów i szczoteczek i moglibyśmy po prostu zrobić taką reklamę, że do każdej wizyty dajemy zestaw szczoteczek do zębów, proszę bardzo, to jest taki zestaw trzy szczoteczki, różne kolory i pasta do zębów.
No. Super. Okej. O.
I po prostu, wiesz co, będziemy zachęcać ludzi, żeby tutaj przychodzili, bo będą dostawać za darmo pastę i po prostu szczoteczki, dzięki którym będą mogli utrzymywać swoje zęby w czystości.
Super. Play.
Co ty na to?
Je- y, To jest mega pomysł. Mam jeszcze jedną sprawę. Chodź tutaj, to, to, co powiem ci coś. Patrz, co znalazłam.
No.
Nie wiem, co to, ale no... S, s, o.
Gdzie ty to znalazłaś, GPlayka?
No normalnie po drodze patrzę, jakiś diamencik leży też, bo też diamencika normalnie, ale diamencika wiadomo, już płaciłam, a mam nawet przy sobie drugiego. Ale słuchaj, znalazłam tą miksturę i nie wiem, kogo to było, ale leżała po prostu tak na ziemi, no to wzięłam, wiadomo, nie?
No dobra, dobra, może się kiedyś przyda. Ogólnie tutaj już zarobiłem sześć sztabek na naszą klinikę.
No to super.
Słuchaj, GPlayka, rozreklamuj to jak najlepiej i przyś-, przysyłaj tu klientów, bo ja tutaj czekam i chciałbym następnych obsługiwać.
Dobra. Okej. Dobra.
Okej, dobra, słuchajcie, także musimy teraz znaleźć jakieś bezpieczne miejsce, gdzie będziemy po prostu pil-, trzymać nasze pieniądze. Nie wiem, myślę, że na razie tutaj w skrzyni by odłożymy. Tutaj jest właśnie mój certyfikat, e, który uprawnia mnie do świadczenia usług dentystycznych, tak?
Halo? Proszę pana.
O, kolejny klient, kolejny klient. O, witam znowu pan, o co chodzi?
To ja. No, śmierdzi mi dalej z buzi, nie przestało, po prostu, no nie, dalej mnie bolą zęby, nie wiem, co się ze mną dzieje, chuchnę panu. Widzi pan, nie pomogło, nie pomogło.
O nie, no rzeczywiście, coś jest nie tak, ale może po prostu trzeba odczekać jeden dzień, nie wiem, no.
Co pan gada, no? Ja mnie tak jeszcze bolą te zęby, coś musimy z tym zrobić, no proszę pana, ma pan jakiś pomysł, nie wiem. Może ja cię, niech pa-,
No nie wiem, no.
No ja ogólnie tutaj za bardzo nie widzę nic, pan, niech pan stanie, może sp- zaglądnę jeszcze panu do jamy ustnej, no tutaj nic nie widać za bardzo, wie pan co?
Jakieś nowe, no. No.
Ale ogólnie nie wiem, żona mi dała taką miksturę powiększającą i może gdybym pana powiększył, to bym był w stanie coś tam zauważyć w pana buzi ewentualnie, co?
Co?
Może pan stanie gdzieś i pana gdzieś tu powiększymy, tutaj jest dużo miejsca w sumie.
Co pan mówi? No dobra. O.
E, Jakbyśmy pana powiększyli, tylko ja nie wiem, jak to działa, bo nigdy nie testowałem tej mikstury, ale moglibyśmy to przetestować.
Ja cię.
Jest pan gotowy i się zgadza na to?
No to dobra. Jestem, tak, jestem gotowy, zgadzam się na to. Niech pan próbuje.
No dobrze. No, no to raz, dwa, trzy. Ej, słuchajcie, zniknął! Ten pan zniknął i gdzie on jest? W ogóle zniknąłem człowieka. Ej, no ja nie mogę, co się z nim stało? Wiecie co? Chyba... Wow! Ej, to, to, to jest on! Ja nie mogę, taki wielki się stał. Ej, przecież on się chyba stał, słuchajcie, posągiem. Jaki ogromny, ta mikstura naprawdę działa. Co ja zrobiłem z tym człowiekiem? Ej, patrzcie, widać stąd jego buzię całą i jamę ustną. Ja cię kręcę, co mi ta G-Playka? Gdzie ona jest? Muszę ją zawołać. O, G-Playka, G-Playka! Słuchaj, chodź tutaj szybko.
O, cześć, cześć! No idę.
Chodź szybko na tyły kliniki, muszę ci coś pokazać.
Co się stało?
Szybko na górę, na górę, na górę. Musisz tu wejść po drabince.
Idę, idę, idę.
Zobacz!
Co jest?
Rzuciłem na człowieka miksturę powiększającą i zobacz, co się z nim stało.
<gasps>
Powiększył się i rzeczywiście teraz można zobaczyć jego wszystkie niedoskonałości w jamie ustnej.
Ja cię.
Ojejku, jest naprawdę niedobrze tam widzę. Słuchaj, G-Playka, co to jest za mikstura?
No.
Jak ja go teraz odmienię? Ja się zaczynam stresować trochę, wiesz?
Ja cię. GPlay, no może, e, no na pewno damy radę, jak znaleziemy miksturę powiększającą, to może znajdziemy taką pomniejszającą, ale może pierw go wyleczymy, co?
Ty. Dobra, wyleczymy mu te zęby, póki jest duży. Nie wiadomo, kiedy się zmniejszy. O, perły masz, świetnie, G-Playka, dostaniemy się.
Tak.
Ja mam narzędzia, dzięki którym będziemy mogli zreperować mu te zęby. Dobra, także rzucamy perłę, cyk. I jesteśmy tutaj w środku. Jak tam, G-Playka, jesteś tutaj też? Dawaj, chodź tutaj.
Tak, już będę. Trzy, dwa i lecę!
Dobra, ja nie mogę, jak tu śmierdzi, jak tu jest strasznie, jak tutaj śmierdzi w ogóle, trzeba wziąć, wiecie co?
Woo!
Wyciachać mu te wszystkie.
Wow.
O, G-Playka, zobacz, jaki tutaj jest smród, zobacz, jakie on w ogóle ma zęby w strasznym stanie, trzeba to wszystko wyciąć, ja to piłą, te wszystkie y, jakieś próchnicy, wszystko to trzeba wyciąć.
O Jezus! O nie. Dobra, dobra.
Patrz w ogóle, jeszcze on ma tu czarne zęby, ja spróbuję mu je wyciąć też, słuchaj, piłą na przykład, okej, weźmiemy i...
No próbuj, próbuj. Jak idzie?
Dobra, teraz wezmę, słuchaj, szczypce i szczypcami, słuchaj, spróbuję po prostu to wszystko usunąć i może mu wstawimy, nie wiem, jakieś inne zęby, co?
Trudne. O, patrz! Mam tutaj normalnie y, jakieś y, zęby. No tutaj są bloki.
Dobra, trzeba mu jeszcze to wyrwać, okej. To są sztuczne zęby, tak? Takie implanty.
Tak, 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 dokładnie.
Okej, dobra, G-Playka, to słuchaj, to wstawimy mu. Tutaj widzę jeszcze jednego czarnego, będzie mieć zęby nie do poznania, okej. Najpierw przewiercimy trochę, teraz wyciachamy i wyrwiemy na końcu szczypczykami i będzie dobrze, będzie klient zadowolony. Słuchaj, ta mikstura twoja naprawdę to jest świetny w sumie pomysł, ci powiem, wiesz?
No.
Tak naprawdę dzięki temu możemy zobaczyć z przybliżenia, jak wygląda jama ustna klienta. Musimy mu tutaj zostawić trochę szpary, żeby tutaj się przedostać. Tu mu ok.
I później jak będziemy się stąd wydostawać, bo w sumie ty dalej tutaj śmierdzi G-Playka, nie? Ty, a może to, to z jego żołądka, patrz, tam są w sumie jego, słuchaj, kwasy żołądkowe.
No.
Może to nie jest kwestia zębów, tylko, tylko problem krwi, krwi w żołądku, co?
Ja cię.
Co myślisz o tym?
No dobra, ale ja trochę, ja trochę się boję tam. Y, Myślisz, żeby tam wejść i sprawdzić, o co chodzi?
No nie wiem, słuchaj, zobacz, jego jama ustna jest w nienagannym stanie, ma tylko tutaj dwa zęby wybite, ale jest dużo lepiej niż było, a smród jest nadal, co co?
No.
Myślisz, że to jest dobry pomysł, żebyśmy my wskoczyli do jego kwasów żołądkowych?
No to dobra. Tak.
Nie, nie spalimy się?
Myślę, że tak. Nie no, y, mam, mam coś! O, mam miksturkę akurat, więc spoko.
O, słuchaj, no to dawaj, wypijemy, to jest, to jest miksturka na ten, na, na, na kwasy żołądkowe, tak?
Ogniot... Tak, tak, dokładnie, dokładnie tak.
Dobra, no to wskakujemy, dawaj, raz, dwa, trzy, hopsa!
Dobra, trzy. Woo!
G-Playka, G-Playka, jak tam z tobą, gdzie jesteś? Gdzie jesteś, słuchaj?
Jestem, gdzie ty jesteś? Pomogę ci, czekaj.
Ja, ja tu jestem, ała, gdzieś spadłem, gdzieś mi się udało dostać.
I to jest lawy, o. Dobra.
Widzę tam jakieś bakterie G-Playka, to chyba w jego brzuchu. Ja nie mogę, te kwasy żołądkowe naprawdę są straszne.
Wow. Ja cię.
Dobrze, że nam dałaś tą miksturę, bo inaczej byśmy sobie nie poradzili. Dobra, słuchaj, tam są jakieś w ogóle bakterie, my sobie z nimi poradzimy, damy radę?
Słuchaj.
O, dałaś mi coś.
Mam tutaj parę rzeczy. E, jestem przygotowana, więc się ubieraj. Bo słuchaj, to będzie trudna, na- trudna wyprawa. Musimy sobie po prostu pokonać te bakterie, rozumiesz?
A ty już to kiedyś robiłaś, G-Playka, ty masz doświadczenie w takich sprawach, bo ja się trochę boję, wiesz?
Wiesz co?
Ci powiem.
Powiem ci tak, widziałam, widziałam po prostu na filmach to. Może, może nam się też uda. Co ty myślisz, co?
Dobra, dobra, wziąłem sobie, zjadłem jabłko, idziemy walczyć z bakteriami, idziemy pomóc temu człowiekowi.
Dobra, lecimy? Tak.
A to może nie jest kwestia jego zębów, tylko widzisz, on ma w żołądku jakieś w brzuchu bakterie i może to one tak naprawdę tak śmierdzą, bo i tak tutaj śmierdzi, czujesz to?
Tak.
Czujesz ten smród?
No właśnie czuję, czuję ten zapach, wiesz co? Mi się wydaje, że jeżeli e, pokonamy te bakterie, to po prostu e, znajdziemy przyczynę, bo to on jest chyba chory widocznie, tak mi się wydaje, no.
No nie wiem, dobra, postaramy się go wyleczyć, a to co to jest? Nie wiem, jakaś krwinka czerwona?
To jest, to jest...
Czy nie wiem, ty, słuchaj, jakieś w ogóle rzeczy, pieniążki nawet z tego wypadły, zero przecinek zero jeden, te śmierdzące rzeczy też trzeba w ogóle.
Może! No ja cię... Wow!
Dawaj G-Playka, damy sobie radę, ja nie mogę, ile tutaj tego jest potworów.
O nie! Ja cię, ile tego jest!
Damy sobie radę, czy zwiewamy G-Playka?
Tak, damy sobie jak coś to... Jedz, jedz ja, jabłka, jabłka jedz, mam tam jabłka, jedz jabłka.
Tak, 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 jabłka, jabłka, jabłka. Okej, jasna sprawa, tutaj niszczę ten smród. Okej, te slajmy po prostu tak śmierdzą, że, że tak naprawdę to spowoduje, że mu śmierdzi z buzi.
Tak, musimy...
Pewnie żadnej dziewczyny nie może sobie znaleźć i pewnie to jest taki typ samotnika, mi się wydaje, wiesz, G-Playka?
Tak, dokładnie. Tak, musimy usunąć wszystkie te, tak jakby slajmy i będzie okej. Po prostu ten zapach y, widocznie zniknie. Dobra, idziemy dalej chyba, nie?
Dobra, tutaj jest przejście i tutaj jest jego serce, zobacz w ogóle jak mu bije serce.
Ja cię.
Ja nie mogę w ogóle, ale fajnie to wygląda.
Wow.
Nigdy w życiu nie widziałem takiego serca, wiesz?
No, Tutaj e, chyba jest, jest też krew w ogóle, dobra, musimy uważać, żeby nie zrobić mu...
Ty, tutaj ja mam w ogóle, to jest... Zobacz, to jest buteleczka w ogóle z krwią jego, to w razie co będziemy mu mogli zrobić, nie wiem, jakąś transfuzję czy coś później.
Ja cię... <gasps> Wow.
Nie wiem, ty się znasz na tym GPlayka.
No racja.
Okej, tutaj mamy, widzicie, źródło smrodu, źródło smrodu w jego buzie, buzi, trzeba to wszystko usunąć.
Dobra. Ojejku. Masakra.
Idziemy dalej i musimy zniszczyć wszystkie bakterie, zobaczymy w sumie, jak wygląda organizm od środka.
Usuwamy, no.
Okej, także spróbuję skoczyć tutaj, trafić.
Jesteś, o nie.
Uhu, odbiłem się, pięknie. O nie, tam coś jest, tam coś jest w ogóle strasznego, GPlayka.
Wow! Ej, czekaj. To jest jakaś...
Ja się boję.
To jest jakiś chyba robak albo coś w tym stylu. Jejku, jakie straszne.
To a może on ma robaki w brzuchu, które śmierdzą.
Dobra, uciekamy, uciekamy! Biegnie do nas, szybko, musimy się...
Dobra, gdzie, gdzie, gdzie zwiewamy, jak tu nawet nie ma GPlayka gdzie uciec?
Uje... A to co to jest? Tutaj.
Musimy stawić czoła temu robalowi strasznemu, co?
Ja cię. GPlay, ja się trochę boję. To co to w ogóle? Gdzie my teraz jesteśmy? Ja cię. A tam?
No nie wiem, to są jakieś jelita, czy coś takiego? Nie wiem, są podłużne.
Jezus, może, może.
Tak jakby się ciągnęły je-, jego jelita chyba, wiesz?
To jest straszne jest, no. Chyba tak, chyba trafiliśmy do jelit, jejku, ale on jest straszny, ja się boję.
Dobra, jedz złote jabłko i ruszamy na niego.
Dobra, lecimy!
Ej ty, robalu jeden, nie będziesz naszemu klientowi tutaj zaśmierdzał organizmu, bo śmierdzi tutaj. Pewnie to twoja sprawa, że tak mu śmierdzi z buzi.
Właśnie.
A masz ty, ja nie mogę, GPlayka, jaki on jest straszny, aż nie chcę na niego patrzeć w ogóle, na jego twarz, jest dziwny, prawda?
Jejku. No, ej!
Udało nam się, udało nam się go pokonać, GPlayka.
Ej, udało nam się.
Ja nie mogę, pozbieraliśmy tutaj już wszystkie te śmierdzące rzeczy, tam jeszcze.
Jej!
Ja nie mogę, nasz klient...
GPlay, może zobaczymy, czy u góry coś jeszcze jest, bo...
To jest nasz pierwszy klient, trzeba o niego dbać, słuchaj, całym serduszkiem.
No.
Co, widzisz tam coś?
Tak. Właśnie tam coś słyszę, jakby tam były inne jeszcze bakterie. Poczekaj, ja tutaj się spróbuję dostać. Jakby coś, to yy, asekuruj mnie, dobra?
Dobra. Ty, a tutaj w ogóle jest przejście do jamy ustnej.
Ty! Tu coś jest!
GPlayka, ta, dobra, tutaj widzę, że jest, odkryłaś nowe źródło bakterii. Musimy usunąć wszystkie.
O nie!
Dobra, niech tutaj spadną, je, ja je pokonam. To są jakieś chyba krwinki czerwone, z nich w ogóle kasa wypada. On nawet, słuchaj, pieniądze chyba połykał, bo ma w brzuchu swoim pieniądze.
No.
Jak tam widzisz, coś jest jeszcze, GPlayko?
Wiesz, co tutaj jest więcej tych normalnie krwinek, ale one chyba...
Dobra, to rzucaj je na dół, ja je będę tu wybijał na dole.
Rzucam je!
Dawaj, pięknie nam idzie, jeszcze zarobimy na tym. Już mam, słuchaj.
To są chyba, ba- słuchaj, to są, ba- nie wiem, czy to są bakterie, czy co to jest, ale u góry jest, no powiem ci, że e, u góry jest też więcej tych bakterii, ja tutaj usuwam. Widzę, że tutaj są jakieś, e, znowu ten szlam jest taki śmierdzący. Patrz normalnie, ile tutaj tego jest.
To usuń wszystko i zeskakuj tutaj, wracamy, słuchaj, do jego jamy ustnej, która pięknie będzie wyglądać.
Patrz. Dobra.
Są właśnie już wyreperowane zęby. Rzu-, rozstawię ci tutaj lądowanie, żebyś miała jak wylądować.
Okej, super, to lecę.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Woo! Okej, chyba się udało. <gasps> Ojejku, chyba się udało, no.
Dobra, to co? Je-, jeszcze tutaj jeden, jeszcze tutaj jeden.
Okej, o jest, udało się, wow.
Chyba pozbyliśmy się wszystkich bakterii. Już czujesz, że tu tak nie śmierdzi?
Tak. No czuję właśnie, że jest, jest już chyba okej. Wydaje mi się, że e, możemy tutaj już zakończyć naszą pracę. Co to ty myślisz, co?
Okej, słuchaj, to wracamy do jego jamy ustnej, wydostajemy się i jakoś musimy go odmienić, żeby nasz klient był zadowolony i po prostu z czystym sumieniem wrócił do domu.
Tak. Właśnie.
Także my, widzowie, wracamy, lecimy tutaj teraz do jamy ustnej, która jest pięknie wyreperowana, a wy się trzymajcie do następnego odcinka. Dzięki, cześć i na razie, pa pa. Także lecimy, woohoo!